Przedmieścia Wisłoujścia. Jak tutaj widzicie, oprócz niewielkiego ruchu samochodowego, tutaj bardzo mocno jest rozwinięty transport kolejowy. Witam Was w 53. odcinku trzeciego sezonu w grze Cities: Skylines, gdzie buduję miasto. Jak już tutaj widzicie, już została ukończona ta na przykład większa, na przykład ten cały mi większy obszar przedmieść. I teraz myślę sobie, żeby zrobić sobie rezerwat przyrody, który będzie tutaj. No i jeszcze zająć się jeszcze leśnictwem. Trzeba najpierw zająć się trochę koleją, bo ona niestety, ale trochę będzie tutaj przeszkadzać. Więc teraz trzeba zrobić tak, zrobię prosty odcinek. Mniej więcej trzeba tutaj zrobić coś takiego i jak na razie odcinek będzie stąd dotąd, aby mi się tutaj nie ingerowało to i owo. Teraz trzeba zrobić sobie podłączenie. Dobrze, no to zrobimy tak, network multitude i teraz stąd dotąd. Enter i stąd jeszcze dotąd Enter. Dobrze, teraz na przykład mam już zachowaną większą część takiej przestrzeni, więc tylko jeszcze zrobię szybkie trasę stąd i dotąd. Później, nie wiem, później w jakimś czasie się tutaj jeszcze okolica się wyrówna, aby było tutaj raczej płaska okolica, ale teraz ważniejsze będą dobrze, drogi. Dobrze, więc co tutaj będą? Tu będą raczej takie już chyba myślę sobie o drogach przemysłowych. Więc dobrze, tutaj na samym początku zrobię sobie, nie wiem, jakąś... Na początku zrobię sobie taką prostą drogę. Po pewnym czasie chyba się tutaj jeszcze nie... O! Mam pomysł taki, aby wzdłuż jeszcze... Kolei zrobić jeszcze w miarę taką prostą drogę. Teraz jeszcze ją podmienię. Chwila. Zamknę, bo nie to chciałem. Takiego chciałem i teraz jak na razie zrobię sobie dobry, prosty odcinek stąd dotąd. Teraz trzeba tutaj zająć się konkretnymi tam obiektami. Więc dobrze, z leśnictwa. Wiem, że trzeba trochę zwiększyć produkcję leśną, więc może zajmę... Aha. Dużo tutaj tak zwiększyć produkcji nie mogę, więc jak na razie zróbmy sobie na początku szkółki leśne. Dobra, teraz sobie, że powinienem zrobić sobie, o, coś takiego. Dobra, już mam tutaj jak na razie te szkółki. Teraz oprócz tych szkółek trzeba jeszcze zająć się może, nie wiem, większą kwestią produktywności produkcji, więc na samym początku zrobię sobie, o, tutaj zrobię sobie budynek tartaku i może już od razu wytwórnię drewna, czy może raczej Może raczej myślę sobie, że o, składnica drewna będzie lepszym rozwiązaniem i tutaj zrobię dwie składnice. Teraz tutaj w okolicy zrobię jeszcze dwie dodatkowe szklarnie i będzie jeszcze większa tutaj produkcja. I na samym końcu, bo jak już mam tutaj załatwione magazyny, no to trzeba zwiększyć tutaj produkcję. Jak na razie wytwórnia, budynek, o, celowonictwo trochę na zanieczyszczenie, ale może tutaj może tak to wpłynąć. To już teraz zajmę się jeszcze teraz dobrze. Tutaj jak na razie postawię sobie, a nie. Tutaj zamiast tych szkółek leśnych to można było sobie zrobić jakieś chwila. Średni można było sobie zrobić, o, miejsce pod uprawę. Tutaj zrobię sobie jeszcze dwie dodatkowe drogi. Dobrze, i teraz stąd dotąd będzie prosta droga. Proszę bardzo. O, i teraz ta cała okolica jakoś działa. Są. Tam i owo. Czyli że już chwila, zobaczę szybko jeszcze nie na dzielnicę, tylko na produkcję drewna. Pracowników, o, teraz będzie stanowił o jakieś dwa więcej jeszcze tych pracowników, czyli jedna rzecz, jaką mogę powiedzieć, to piły w dłoń, panowie. Jak już to mam, no to teraz zajmę się, o, deszcz pada, rezerwatem przyrody. Więc żeby tam zrobić rezerwat przyrody, no to trzeba najpierw postawić jakąś bramę główną rezerwatu. Będzie tutaj. Teraz zajmę się obiektami, obszarami parkowymi. Na samym początku trzeba trochę, na samym początku zrobię coś takiego i teraz jak na razie, o, teraz mogę sobie zająć się jakoś tutaj. Tu będzie taki na przykład rezerwat przyrody. Moczary, to raczej nie są bagna. Jak już to mam, no to teraz mogę sobie zająć się ścieżkami. Początkowo zrobię sobie jakąś prostą drogę tutaj. I teraz powiem tak. Jak na razie trzeba zrobić sobie taką krętym dróżki, które jak na razie będą tutaj powoli szły w górkę.
Chyba coś nie więcej tutaj. Kolejną można byłoby zrobić dróżkę. Stąd można byłoby zrobić jeszcze w tą stronę. I jeszcze jedną tą. I jeszcze ciekawe będzie się prezentować taki rezerwat. Jak już te obiekty mam, no to teraz zrobimy tak. Dobrze, teraz zróbmy jakieś ciekawsze obiekty. Ognisko zróbmy sobie tutaj, żeby mogli tutaj jakoś turyści sobie chodzić. I mi się zdaje, że jeszcze chciałem, aby też tutaj było jak na razie. A tutaj jak na razie zróbmy sobie jeszcze takie zakończenie. O, bardzo słabo wygląda. No to zróbmy tak. Shift. I teraz chciałem, aby to było do wysokości obiektu tego. O! Z takiej perspektywy. O! No to to będzie jeden taras. Drugi taras będzie o po tej stronie. I trzeci taras jak na razie będzie po tej stronie. Czyli, że tutaj będą miały ciekawe mieszkańcy widoki. Jeszcze teraz postawię sobie jakieś dodatkowe ognisko tutaj. Gdzieś jeszcze, o, jeszcze tu. Czyli, że jak na razie już mieszkańcy będą zadowoleni. Teraz trzeba zrobić, nie wiem, szałas. Może jakieś pole namiotowe. Dobra. O nie, jak to wygląda. Mogę zająć się, dobra, jeszcze raz. Pole namiotowe. Pole namiotowe chciałem postawić sobie tutaj. Szałas. Szałas to może zrobić się tutaj obok. Nowy, inny szałas. No to będzie, o, będzie tutaj jeszcze większy szałas. Wieże widokowe, pole biwakowe, chata rybacka. O, myśliwy. I będzie, gdzie będzie myśliwy. Ja uważam, że na samym początku warto byłoby, jedna chata myśliwska była w tej okolicy. I druga chata myśliwską. To była taka większa atrakcja, to zrobię sobie ją tutaj. O nie, muzeum to raczej nie. I jakiś obszar, o. I tutaj jeszcze będzie sekcja do wspinaczki. O, już tutaj są jakieś osoby, które się skorzystają. Jestem zaskoczony, że trochę blisko siebie, mimo że ja nie mam włączonej anarchii.
Dobra, teraz zobaczmy szybko na elementy. Jak na razie. Tu musi przyjść jeszcze więcej. Atrakcyjność jest wysoka. A, mam pomysł. Zobaczę jeszcze na inny park, który ma wysoki poziom. Ile tutaj trzeba było zdobyć? O nie, tutaj tego nie znajdę. Nagle jest problem ze śmieciami. Dobra. No to teraz może coś innego zrobię. Dobra, jak już to mam, no to teraz sobie postawmy jakieś, nie wiem, kamienie. Bo wiem, że kamienie największą zwiększają tutaj popularność. Czyli tak, zróbmy jakieś różne formacje skalne. Na przykład, o, taka będzie formacja skalna tutaj. Teraz może zobaczmy, jak gdzieś to chyba był jakiś otwór. Jak dobrze pamiętam, może to było gdzieś... O! Jaskinia. Jaskinię to może zrobię sobie, o, tutaj. Urwisko. Na tym będzie jeszcze urwisko. Oto nad wodą. O, życie. Dobrze. No to teraz zrobimy tak. Wracamy jeszcze tutaj do takich skał. I na taką większą formacją to zrobię sobie tutaj. Będzie i będzie ona miała taki przebieg jeszcze tu. I jeszcze tutaj. Teraz kolejna formacja skalna to może zrobi się od razu gdzieś. Nie, jednak nie, bo też warto byłoby zrobić jakiś... A tutaj niczego nie zrobiłem. Natychmiast to naprawiam. I tutaj można byłoby zrobić sobie pole biwakowe. O, zbyt strome zbocze. No to ja się tym natychmiast się załatwiam. I za chwilę będzie to zrobione jakieś pole biwakowe. Teraz mieszkańcy będą zadowoleni. I teraz to jakby mógłbym co? Może to raczej wyrównywanie. O, coś w tym stylu. I może jeszcze w tym i może jeszcze stąd będzie, o, jakieś dzikie zwierzę przechodzi. O, stąd to będzie coś zrobione miejsce pod pole namiotowe.
Więc dobrze. Teraz zróbmy sobie jakieś namioty. Jak na razie będą najpierw te. Teraz jak na razie te namioty. Teraz trzeba zrobić jeszcze te malutkie namioty. Też będzie pośrodku jakiś. Tutaj z boku będą. O, teraz coś takiego. Teraz można byłoby to zrobić. O. Tutaj można byłoby zrobić jeszcze taką... O. Tutaj jest takie jeszcze wewnętrzne i tutaj też jeszcze będzie więcej parkingów. A raczej nie parkingów. Chodziło mi o namioty. Więc dobrze, tutaj jeden namiot, tutaj będzie drugi, trzeci będzie gdzieś mniej więcej tutaj, kolejny tu. Teraz zróbmy dwa takie, trzeci tu, teraz tutaj i jeszcze tu, tutaj, tutaj. No i jakieś pole namiotowe już zrobione. O, no odlatuje tutaj balon. Bardzo dobrze i teraz zobaczmy, jak teraz tutaj wygląda. No, teraz trzeba tylko czekać na przyjazd odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobiłem oto sobie, proszę bardzo, nowy raczej nie nowy rezerwat, ale raczej rozbudowałem sobie tutaj moją strefę przemysłową, przemysłu leśnego i teraz mam dodatkowe miejsca pod produkcję drewna, czyli już mam lepiej rozwiniętą gospodarkę leśną w mieście. A oprócz tego jeszcze postawiłem sobie rezerwat przyrody. Mam nadzieję, że po pewnym czasie będzie on wielkim hitem i będą tutaj chodzili w szczególności więcej turystów, w szczególności, że mają tutaj specjalnie wybudowany pod sobą dworzec, ale nie wiem, przystanek kolejowy. Więc jak na razie dobre, to ja mogę powiedzieć. Więc co to na końcu powiem. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do komentowania, a także polubień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania, a także zachęcam wszystkich do pozdrowienia Blunixa. A więc to wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.